Witajcie w specjalnym halloweenowym odcinku Talent Show! A oto Nyla, która przygotowała dla was pokaz jogi!
Witam. Mm. Um. Mm. <laughs> Dziękuję.
Mm. Mm. Nilo, do zobaczenia w finale.
Twój występ był magiczny.
Tajemniczo niepokojący.
Aż miałam ciarki.
Dziękuję. <laughs> Tak.
Moje gratulacje! Byłaś świetna, no i przeszłaś do finału.
Namaste, kochane.
Niezły występ, młoda.
Chyba zaraz zemdleję. A.
Wyglądasz, jakbyś zobaczyła ducha.
No już, dziewczyny, ona potrzebuje powietrza.
O! Widziałyście to? J B puścił do mnie oczko.
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody. V I P Pets, V I P Pets, baw się tak jak V I P Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love V I P Pets!
Zakochana Nyla.
W Halloween powinno się słuchać popu, bo to dodaje odwagi.
<laughs> Chyba żartujesz. Disco jest zdecydowanie lepsze.
No już, przestańcie się kłócić.
A.
Masz motylki w brzuchu?
Co?
Dobrze wiem, co tu się kręci. Chyba ktoś się zabujał w J B.
To nieprawda. Myślisz tak, bo zbieram jego płyty, jeżdżę na wszystkie koncerty, a cały mój pokój jest oblepiony jego plakatami?
No i aż mdlejesz, kiedy chłopak puszcza do ciebie oczko.
Bum! Wesołego Halloween!
To jakiś absurd. Choć może... Dobra, chyba mi się podoba.
Tylko nie zemdlej nam na scenie w rundzie finałowej.
Myślisz, że to możliwe? I co teraz?
Dziś jest przyjęcie halloweenowe w Talent Show, a wujek wciąż nie odebrał swojego kostiumu.
Więc zadzwoń do niego.
Dzwoniłam już kilka razy, ale nie odbiera. I oczywiście wysłałam mu też tonę wiadomości, ale nic z tego.
Może pracuje właśnie nad nową fryzurą i dlatego się nie odzywa.
Sama nie wiem, ale planuję zapełnić jego skrzynkę emotkami czaszek i duchów. Może to zwróci jego uwagę. Mamy Halloween!
Wanda!
Zazwyczaj jestem bardzo wyluzowana, ale teraz stresuję się i to przez J B.
Nie przejmuj się tym.
Problem w tym, że do finału zostało kilka godzin, więc musimy pomóc Nili. Tylko jak? Macie pomysł?
Hmm, kiedy ja występuję, wyobrażam sobie jurorów w zabawny sposób i wtedy się mniej stresuję. Na przykład e, wyobraź sobie J B z nosem klauna.
<laughs> Albo w kolorowej czapeczce.
<laughs>
Albo jako babeczkę.
Świetny pomysł. Albo nie. To nie działa.
Ach, chyba potrzebujemy pomocy Fabia i Fabi.
No nareszcie! Nyla ma dzisiaj występ i potrzebuje nowej fryzury.
No to już lecę. Będę za jakieś pięć minut, obiecuję. Hej dziewczyny, już jestem.
Miałeś być za pięć minut, a minęła już ponad godzina. Gdzie byłeś, wujku?
Byłem, e, wiesz, e, miałem różne sprawy do załatwienia.
Niby jakie sprawy?
E, o, Nyla, jesteś smutna. Co się stało?
Podoba mi się J B. E, tylko trochę. No i tak się stresuję na jego widok, że aż mdleję.
Wszystko jasne. Potrzebujesz nowej stylówki, która doda ci pewności siebie.
Confident Style.
No proszę, proszę. Twoim przeznaczeniem jest zostać gwiazdą. Nawet większą niż J B.
Słuchaj, znani celebryci są tacy sami jak ty czy ja. Nikt nie jest lepszy czy gorszy, dlatego że jest sławny.
Dzięki stylowi Color Boost odzyskałam pewność siebie, więc czas przygotować się do występu. Dziękuję.
Dobrze, też lecę. Wciąż mam kilka spraw do załatwienia.
Znowu? Ale co z przyjęciem ze zwycięzcami?
Na pewno przyjdę.
Najstraszniejszym przebraniem jest kostium pantery.
Ha! Co w tym strasznego? Wszyscy dobrze wiedzą, że najgorszy jest strój dentysty, bo on istnieje naprawdę.
Najbardziej przerażający kostium to masz ty! To jakiś koszmar!
Witajcie, kochani! To już ostatni odcinek naszego programu! Przywitajcie głośnymi brawami Nilę! Naszą cudowną joginkę!
Cicho, cicho! Wow, niesamowite. Wygląda jak kwiat lotosu.
Mam wrażenie, że zaraz zacznie lewitować.
Wow!
Zdumiewające.
Co za spokój i harmonia.
Już nawet nie pamiętam, kiedy byłam tak zrelaksowana.
Jest świetna! Powinna wygrać tę konkurencję.
Wow! Ta płynność ruchów. Jest mistrzynią w swojej kategorii.
Brawo, Nyla!
No to chyba mamy zwyciężczynię!
Namaste!
Ty to masz styl, Nyla. O, widziałyście to? Puściła oczko do mnie!
O tak!
Udało ci się!
Gratulacje, Nyla! Twoje oczko będzie hitem!
Byłaś taka spokojna. No i te pozycje. Zasłużyłaś na tę wygraną.
Dziękuję, dziewczyny.
Dasz mi swój autograf? Bardzo proszę.
Nyla i jej przyjaciółki, czyli V I P Pets, spełniły swoje marzenia. Nie poddawały się i wspierały się nawzajem, by zwyciężyć w swoich kategoriach. No i przede wszystkim ciężko pracowały. Brawo, dziewczyny!
Buu!
Rety, ale mnie wystraszyłyście!
Myślisz, że Fabio zdąży na przyjęcie?
Na pewno tak. Nie przegapiłby przyjęcia halloweenowego. Ha?
Hejka, dziewczyny! A oto nasz mobilny salon. Skoro V I P Pets są teraz sławne, będą zapraszane na wiele wydarzeń. Więc przygotowałem nam busik!
Jest przepiękny! Aż muszę mu zrobić fotkę.
Teraz rozumiem. To dlatego byłeś ostatnio taki zajęty.
Oj tak, szykowałem dla was niespodziankę.
Jesteś najlepszym wujkiem na świecie!
No a ty najwspanialszą siostrzenicą, ale proszę uważaj, bo popsujesz mi fryzurę. <laughs>
I love V I P Pets!